A ty co robisz? Ej.
Nie drzyj mi tego ryja, bo się skupić nie mogę. Wiersa se pisę piknego. I to jeszcze pradawnym piórem, jak nase wiesce. Ej.
Zaś będziesz pisał te wierse ino o Polsce. Może byś dla mnie jednego wiersa chociaż napisał.
A właśnie, ze nie. Dzisiaj se napisę wiersa dla ciebie. I to będzie tak leciało. Uuu. Ponad złośliwym dnia mamidłem, w tęsknocie do majestatu nocy, kładę się w tobie niczym cień w kącikach oczu, niczym zaszczyt otulony aksamitem.
Najświętszŏ panienko, ja nawet nie wiedziałam, że ty pisać potrafisz, ale że ty takie pikne wierse piszesz, to jestem taka dumna i szczęśliwa, jak najwiynksze wiesce nasze, hej. Wielki człowiek, wielki człowiek, powiadam wam.
I zapamiętać mi to, że to jest poezja wielkiego mędrca, króla pustkowia. Hej!